jedenastego kwietnia w Muzeum Regionalnym w Bełchatowie odbyła się wystawa Historia bełchatowskiego wędkarstwa. Na wystawie bełchatowianie mogli zobaczyć różne ryby, eksponaty i trofea.
Wystawę zorganizowaliśmy dla wędkarzy, ponieważ wędkarstwo jest popularne. W Bełchatowie jest dwa i pół tysiąca wędkarzy czynnie łowiących i w rozmowach takich na zawodach, na spotkaniach wędkarskich uznaliśmy, że dobrze będzie pokazać to wędkarstwo i zobaczyć, jaka była historia w Bełchatowie wędkarstwa. I stąd się zrodził pomysł, żeby zorganizować taką wystawę.
Jak długo trwały przygotowania?
No, przygotowania do wystawy zaczęły się już, można powiedzieć, gdzieś w grudniu już żeśmy rozmawiali o tym, że wystawa będzie, więc rozmawialiśmy z kolegami, żeby jakieś eksponaty, kto coś ma, i, ale tak naprawdę to zaczęliśmy w lutym już wtedy zbierać, dzwonić i, i ostatni marzec to był takim ciężkim miesiącem, żeby wszystkie te eksponaty tu przywieźć. No i pracownicy muzeum też mieli dużo pracy w ostatnim czasie, żeby to wszystko ładnie przygotować, pokazać.
Na terenie miasta istnieją trzy związki, to jest kopalniany, elektrowniany i miejski. I tu pokazaliśmy i historię, sprzęt tych, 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 tych ludzi, którzy się tym interesują, zdobyte nagrody, puchary, wiele eksponatów ryb, w ogóle wszystko, co jest związane z rybołówstwem i wędkarstwem.
Koło Górnik i w ogóle wędkarze bełchatowscy to ewenement chyba w skali kraju i z tego co wiem, jest to największy, największe stowarzyszenie w kraju wędkarzy. Także to jest największa grupa ludzi, którzy się tym pasjonują, jest właśnie w Bełchatowie i oni tę wystawę przygotowali. Rzadko to się zdarza i tym bardziej jest to warte podkreślenia, że pasjonaci wędkarstwa pomogli muzeum w tak pięknej wystawie. W przyszłości ona będzie służyła temu, aby młodzież szkół bełchatowskich i nie tylko bełchatowskich przyjeżdżając zapoznała się, jak to wędkowanie wyglądało kiedyś, jak wygląda teraz.
Moja agencja ubezpieczeniowa Doradzaj specjalizuje się w sprzedaży ubezpieczeń komunikacyjnych, majątkowych, osobowych dla klientów indywidualnych i firm. Na rynku bełchatowskim działam od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, więc prawie siedemnaście lat. Zawsze przedstawię konkretną ofertę ubezpieczenia. Pod uwagę biorę nie tylko cenę, ale również zakres i warunki ubezpieczenia. Zapraszam serdecznie, Liliana Babiarz.
Trofea wędkarskie, które ci wędkarze złowili przez czas swoich połowów, są również tutaj na ścianach. Oni wypożyczyli te piękne, piękne, no teraz to już niestety wyprawione tylko ryby, ale rzeczywiście imponującej wielkości. Mamy również wypożyczone z innych miast Pewne wyprawione ryby bardzo potężnych rozmiarów, jak tam taki duży sum, czy, czy tutaj również są troszkę mniejsze na przykład rybki, ale również wyprawione. To są, to są ryby, które złowione zostały przez wędkarzy i później wyprawione, a teraz służą jako pewne trofea.
Jest troszeczkę i fotografii związanej z akwenami wodnymi, artystycznie wykonane ryby, które, na których tle zresztą się, na których tle obecnie rozmawiamy, i sporo innych rzeczy, dzieła malarskie, artystyczne. Masę jest sprzętu wędkarskiego, starego, historycznego. Sama wystawa zresztą nosi tytuł od wędki leszczynowej do grafitowej. Więc na przestrzeni tego czasu są te, te, jest ten sprzęt pokazany w takim tym kontekście historycznym.
Możemy poczytać, jak to wędkarstwo się rozwijało tu w rejonie Rakówki, rzeki Widawki. Później już następował rozwój sportu, wędki się zmieniały, były już wędki później bambusowe, później włókno szklane, teraz już mamy grafitowe, wyczynowe.
Smaczne dwudaniowe obiady w cenie od ośmiu złotych zjesz w Domu Rzemiosła przy ulicy Pabianickiej pięć oraz restauracji Barbórka przy ulicy Kolejowej czterdzieści jeden. Oferujemy dowóz na terenie miasta. Zadzwoń pięćset pięć sześćset dwadzieścia czterysta trzydzieści pięć. W sali bankietowej restauracji Barbórka organizujemy wesela, bale, komunie, chrzty, osiemnastki, szkolenia, konferencje, konsolacje. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
Dlaczego warto zainteresować się wędkarstwem?
No, wędkarstwem warto się zainteresować, dlatego że przede wszystkim daje nam możliwość odpoczynku, rekreacji. Jeżeli dzisiaj mamy w mieście mało rozrywki, pracujemy, więc jest możliwość wyjechania razem z rodziną nad wodę, obcowania z przyrodą, no i przede wszystkim dla wędkarzy ta przyjemność, żeby złowić rybę, poczuć ją na kiju, jak to się mówi, tą adrenalinę trochę podnieść, także żeby to wszystko było jakoś wspomnienia. Później wędkarze, jak mówią, opowiadają, zdjęcia sobie pokazują, mówią, że złowił rybę pięć kilo, za, za tydzień już mówią, że była dziesięć kilo. No właśnie to jest taki sport, że także przede wszystkim wydaje mi się ta rekreacja, możliwość spędzenia czasu w naturze, z przyrodą.
Warto dlatego, że jest to cały czas kontakt z przyrodą.
I myślę, że to jest istotą tego. Wędkarze nie tylko łowią, wędkarze również zarybiają, dbają o środowisko, nie pozwalają na kłusownictwo, mają swoją straż, która to chroni razem z państwowymi służbami. Także myślę, że wędkarze pomagają w tym, aby ekologia w tym kraju, znaczy u nas w kraju odżyła, była i żyła pełną parą. Jednocześnie korzystając z tego, że sami mogą łowić i jakby wzbogacać menu domowe, o ile im się oczywiście uda złowić.
Wędkarstwo jest to jedno z, z najbardziej popularnych rozrywek dla młodzieży, które naprawdę odciąga młodzież od komputera, od telewizora. Spotkania integracyjne się odbywają między młodzieżą.
Jak zachęci Pan naszych widzów, aby przyszli i zobaczyli tę wystawę?
Na łowy, na łowy, bracia, na łowy. <laughs> Także łówmy ten, te wiadomości dotyczące y, tych naszych klubów wędkarskich z terenu miasta.
Warto przyjść, na, poświęcić godzinę, dwie i zapoznać się rzeczywiście z tym, co się działo w Bełchatowie w tym okresie, bo każdy, jak my się widzimy w rodzinach, gdzieś rozmawiamy o tym wędkarstwie, ale nie mamy czasu, żeby tak dokładnie o tym wszystkim porozmawiać. Natomiast tutaj, jak się poświęci godzinkę, to można sobie spokojnie całą historię przyswoić i również obejrzeć ciekawe rzeczy, eksponaty.
Wystawa w pełni obrazuje historię bełchatowskiego wędkarstwa. Sami musicie to zobaczyć. Wystawa będzie udostępniona do czternastego maja. Nie zwlekajcie! Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. A jeśli Ci się podobało, powiedz o tym znajomym.